Rozumiem, że obserwujesz maffashion e, i czy ty widziałaś też e, okropne komentarze, które mm, jakby e, zostały napisane w jej kierunku, związane z jej ciążą z- e, i związane z naruszeniem tej prywatności?
Nie, chyba nie. Na szczęście chyba nie. Ale uważam, że wszystkie komentarze negatywne dotyczące ciąży, czy dziecka, czy w ogóle rodziny są bardzo nie na miejscu. Ja mogę ze swojej, jakby swojej historii powiedzieć tak, że niecały rok temu straciliśmy rodziców mojego męża w wypadku. Zginęli oboje w wypadku samochodowym. I to, jakie dostawałam komentarze, a, a raczej wiadomości prywatne, bo nikt niestety takich komentarzy nie chciał napisać, wiesz, do publicznej wiadomości, dało nam na tyle do myślenia, że przestaliśmy się w ogóle pokazywać razem i jakby postanowiliśmy zachować nasze prywatne życie rzeczywiście dla prywaty. No i co mogę powiedzieć? Jeśli ktokolwiek myśli, że życie na świeczniku, czy w showbiznesie, czy w ogóle w mediach jest łatwe, to w takich sytuacjach to jest cholernie ciężkie. I, i wszystkie takie negatywne komentarze dotykające bardzo personalnych tematów są mocno nie na miejscu.
Ale ja widziałam też, że dalej e, ludzie mm, pytają o to, prawda, o, mm, u ciebie na Instagramie o ten wypadek. Czy mm, dlaczego? Czy ich jeszcze coś interesuje?
Wszystko ich interesuje. <laughs> A co twój mąż robi i tak dalej. Wiesz, tych pytań jest mnóstwo, ale postanowiliśmy, że nasze życie prywatne będzie dla prywaty i jakby tego chcemy się trzymać.
Ja Was, drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do subskrybowania kanału przeambitni kropka p l.